Od tysięcy lat fermentacja była sekretem zdrowia i długowieczności. Dziś technologia pozwala nam sięgnąć jeszcze dalej. W laboratoriach AstroFarms łączymy tradycję z nowoczesnością, tworząc kombuczę inspirowaną kosmosem. Już wkrótce nasze mikroorganizmy wyruszą w kosmos, by zbadać nowe możliwości fermentacji w warunkach mikrograwitacji. Zbieramy środki na pierwszą misję stratosferyczną oraz limitowaną produkcję kombuczy, która doświadczy warunków przestrzeni kosmicznej. Dołącz do naszej misji i pomóż stworzyć pierwszy napój fermentowany z kosmicznym rodowodem.
Takie badania, jak sekwencjonowanie DNA oraz metabolomika, wpływają na lepsze zrozumienie procesu fermentacji kombuczy. Jest to zalążek astrofarmingu i przyszłej kolonizacji kosmosu.
To eksperyment, który może zmienić przyszłość fermentacji. Technologia, która otwiera nowe horyzonty. AstroBucha, smak przyszłości. Wspieraj nas na zrzutka.pl i zostań częścią historii. Dla naszych wspierających przygotowaliśmy wyjątkowe nagrody. Od limitowanych butelek po udział w kosmicznych wydarzeniach AstroFarms. Poczuj przedsmak kosmosu z AstroBucha.